Cześć, witajcie w pitbike.tv News. Dzisiaj moim gościem jest Maciej, właściciel marki MRF. Zresztą ile już lat jesteście na rynku?
Dokładnie jesteśmy 8 lat na rynku, także od 2012 roku wprowadziliśmy pitbike'i do Polski.
Rok 2020 jest przełomowy w rozwoju Twojej marki, prawda?
Tak, domyślam się, do czego zmierzasz. <laughs> Nawiązaliśmy, albo inaczej, zacieśniliśmy współpracę z naszym producentem aktualnym, z Kayomoto. Jesteśmy również oficjalnym importerem pojazdów dirt bike, pitbike to znamy i quadów.
Zdradziło się już trochę logo Kayo na Twojej koszulce. Powiesz nam coś więcej?
Dokładnie, Kayo jest największym producentem w Chinach właśnie pojazdów offroadowych. Tak jak mówiłem, dirt bike'i, pitbike'i, ATV. Firma istnieje od 2002 roku. My tak mocno współpracujemy właśnie od 2011. 2012 był oficjalny start MRF-a.
Firma Kayo to marka znana na całym świecie, globalna, prawda?
Tak, dokładnie. Eksportują do Rosji, Włoch, Stanów Zjednoczonych, Hiszpanii, Anglii. Także czas, aby oficjalnie zagościła w Polsce.
I zagości.
Tak, na pewno. A czy jest już to przesądzone?
Jakie korzyści nasz polski rynek dzięki temu będzie miał?
Dzięki temu, że nasza współpraca się zacieśnia, będziemy mieli dostęp do najnowszych technologii, do najnowszych silników, trendów konstrukcyjnych. Także zakładam, że to powiązanie marki MRF z Kayo sprawi, że będziemy jeszcze bardziej konkurencyjni na rynku.
Wspomniałeś już, nie wiem, czy nasi widzowie to wyłapali, o quadach.
Tak, dokładnie. Quady w Kayo pojawiły się w 2014 roku, żeby nie skłamać. Dwie linie produktowe, czyli quady bardziej sportowe i druga seria to są quady bardziej użytkowe. Natomiast Kayo skupiło się, tak jak zresztą z pitbike'ami, na młodszych użytkownikach i quady są powiedzmy mniejszej pojemności, czyli od tych najmniejszych 70 cm3 do 300 cm3.
Czyli dzięki waszej współpracy quady Kayo pojawiły się na polskim rynku już.
Tak, czyli wypełniamy, że tak powiem, ofertę dla dzieci, dla młodzieży, dokładnie to, co robiliśmy z pitbike'ami.
Quady quadami, ale skupmy się na pitbike'ach oczywiście. Jak zmienią się wizualnie pitbike'i? Czy jakieś loga inne się pozmieniają i tak dalej?
To znaczy tak, MRF cały czas będzie odpowiedzialny właśnie za rozwój tego segmentu Kayomoto. Pitbike'i dalej będą brandowane MRF-em. Pojawi się delikatne logo Kayo na silniku, gdzieś tam na tylnym błotniku, także nic wielkiego.
A gdzieś tam na tyle. <laughs>
Tak, dokładnie. Także póki co tak to właśnie będzie wyglądało.
Gdybym chciała dowiedzieć się czegoś więcej o firmie Kayo, gdzie mogę szukać tych informacji?
Powstała nowa strona kayomoto.pl. Dodatkowo odpalone mamy już wszystkie social media, czyli Facebook, Instagram, YouTube. Także zapraszamy.
I to jest oficjalna strona polskiego Kayo, tak?
Kayo Moto, dokładnie tak, importera i przedstawiciela kayomoto.pl.
Zapraszamy Was zatem bardzo gorąco. Dziękuję, że przyszedłeś do nas i oczywiście liczę na kolejne wizyty.
Również.
Zapraszam Was na kolejne odcinki Pitbike TV News, gdzie dowiecie się ode mnie i od Macieja, jaka jest oferta kayomoto.
Do zobaczenia.
Dziękujemy za dzisiaj, do zobaczenia.